A więc chcesz zostać youtuberem, chcesz tworzyć niesamowite, wciągające materiały, pełne emocji, dzielić się z nimi wraz z widzami, czerpać z tego niesamowitą przyjemność, mieć możliwość tworzenia niesamowitych efektów, po prostu robiących z ludzkiej głowy miazgę. Jeżeli tak, to ten poradnik jest dla ciebie. Mój drogi kolego, ja jestem Shostu. Po kilku latach nieobecności wracam na YouTube'a tak naprawdę z odświeżoną wiedzą. Zwiedziłem naprawdę połowę chyba amerykańskiego YouTube'a, żeby przygotować dla ciebie pełno poradników. Jeżeli chcesz mi pomóc w tworzeniu następnych materiałów specjalnie dla ciebie czy innych ludzi chcących chłonąć wiedzę, zasubskrybuj, dołącz do Wikingów, zostaw lajka, jeżeli ci się podobało oraz napisz komentarz, co ma być następne, co potrzebujesz, czego pragniesz. Dzisiejszy sposób jest przede wszystkim cudowny ze względu na swoją prostotę, na możliwości oraz to, że niesamowicie zmniejsza obciążenie komputera, co daje nam naprawdę dużo możliwości. Możemy się skupić na oddawaniu emocji, nagraniu, a nie na tym, że zaraz nam komputer walnie prosto w twarz z przegrzania. Z tej metody korzystam od wielu, wielu lat. Jeszcze mnie nie zawiodła. Prędzej zawiedzie mnie dźwięk niż obraz, co jest momentami dosyć martwiące. Dzisiejsza metoda jest w pełni darmowa. Da się ją zaimplementować praktycznie wszędzie i jeszcze zmniejsza ci obciążenia komputerów. Czemu jeszcze tego nie zrobiłeś? Pomijam, że jeszcze nie obejrzałeś do końca filmu. A więc zasiądźmy i zróbmy to jak należy. Otóż zaprezentuję dzisiaj tą metodę na Streamlabs OBS. Osobiście nie preferuję tego programu, można to wykorzystać na OBS-ie i tym podobne, tylko kiedy już raz to zrobiłem, miałem niesamowity problem z ustawieniem znowu layoutów i tym podobne, przez co mi się wszystko rozjechało. Au. Dlatego wykorzystamy do tego Streamlabs OBS, nie szkoda mi go. Mamy już Streamlabs OBS, mamy nasz ekran, mamy wszystko, ok, fajnie. Gdzie ta druga kamera? Otóż, żeby to wszystko uzyskać, musimy wejść w zębatkę, czyli ustawienia opcje, wejść w zakładkę wideo i kliknąć tutaj ustawienie niestandardowe. Jest to naprawdę bardzo ważne, ze względu na to, że jeżeli byśmy cokolwiek innego ustawiali, tworzą nam się albo jakieś HD, albo inne. Cały trik polega na tym, że kiedy macie ekran, na którym właśnie mnie widzicie, ekran ma 1920 na 1080, to jest normalna rozdzielczość 16:9, taki dosyć standardowa wiedza. Okej, żebyśmy mogli zrobić drugi ekran, na którym będzie nie dość, że ekran i jeszcze kamera, musimy po prostu to podwoić. Czyli wpisujemy 3840, zastosuj i mamy miejsce na drugi ekran. Nie wiem, jak bardzo mam powiedzieć, ale to jest cholernie proste. Teraz wstawiamy tutaj kolejne narzędzie, webcam Ok, i teraz najlepiej albo korzystać z takich, albo tak jak mamy w Streamlabs OBS-ie, czyli mamy tak naprawdę siatkę, która nam w tym wszystkim pomoże, albo wchodzimy sobie w opcję, mamy to wszystko i powinno tutaj być przesunięcie. Dobrze, mamy kamerę, mamy wszystko. Teraz trzeba tylko ją przestawić sobie dodatkowo w bok, ustawić. Gotowe. Naprawdę, to jest tak proste. Tak naprawdę już możemy odpalić nagrywanie, już będzie nam nagrywało dwa ekrany, przez co, uwaga, co naprawdę oszczędza niesamowicie dużo zasobów, ze względu na to, że nagrywanie dwóch osobnych plików z kamery i ekranu po prostu ze sobą koliduje, powodując znacznie większe obciążenie komputera, co znowu utrudnia nam granie. Kiedy już mamy coś takiego, polecam nagrywać spokojnie i tworzyć. I teraz mogę się szczerze przyznać, korzystam z tego patentu, akurat nie na Streamlabsie, nie OBS-ie, tylko na AverMedii, ze względu na to, że mam osobny rejestrator do tego, bo przechwytuję wszystko z mojego Canona M50, żeby uzyskać jak najlepszą jakość obrazu. Po prostu kocham ten obraz. I tak naprawdę mamy z każdego takiego nagrywania mamy teraz pliki, które wyglądają następująco. Dwa ekrany, nic specjalnego, tylko jest z nimi pewien problem, który może być dla niektórych uciążliwy. Wielkość plików. 2 godziny nagrywania 88,5 GB to nie jest jakoś specjalnie dużo i nie jest to jakoś specjalnie mało. Jednakże rzeczywiście jest to problematyczne, dlatego polecam, jeżeli ktoś ma dosyć duży problem z komputerem, odpalić swój program do montażu. A więc kiedy już mamy DaVinci'ego Resolve'a, mamy swoje nagranie. Nawet mi trochę przytyka, pomimo tego, że mam SSD-ka, mam specjalnie przystosowanego SSD-ka pod nagrywanie, mam wszystko. Za niedługo dopiero zmieniam to na M2, przez co powinno wszystko jeszcze bardziej przyspieszyć. I teraz, wchodząc w nasz program do montażu, ja osobiście używam DaVinci'ego. Osobiście polecam, rzeczywiście polecam z wielu powodów, przede wszystkim dlatego, że jest jednym z najlepszych darmowych programów. Jest trochę kombajnowaty, czasami może przerazić, ale kiedy już się go polubi, nie chce się go zmieniać. Autentycznie. Dobrze, kiedy mamy już nasz materiał, no mi troszkę przytyka przy takim szybkim przeglądzie, przy odtwarzaniu jest jak najbardziej ok. Może to być problematyczne, dlatego można albo tworzyć proxy, ale ja osobiście preferuję jakoś prerender, ponieważ bardzo często przesyłam te materiały i daję je do montażu komu innemu, mimo tego, że też staram się coś robić, ale niestety ostatnio życie jest różne. Najlepiej albo zastosować proxy, jednakże to czasem bywa bardzo problematyczne ze względu na to, że pracujemy na bardzo dużych plikach, bardzo dużych po prostu wielkościach tego wszystkiego. Trzeba czasem naprawdę nawalić niesamowicie dużo tych efektów, żeby to było fajne, dlatego osobiście polecam prerender. A żeby wam to wszystko jeszcze bardziej ułatwić, na dole w opisie, jeżeli wejdziecie i macie tam linka do Google, są tam presety moich kamer. Będą tam kamera 1, kamera 2. Green screenowych nigdy nie polecam.
Z bardzo prostej przyczyny są przystosowane pode mnie. Jeszcze nie nauczyłem się ich dostosowywać pod innych, żeby to można było sobie dostosowywać na biegu i tym podobne. No cóż, dlatego jak skończę całą paczkę, także będę ją chciał rozsyłać po wszystkich. Chciałbym wam ją oddać po prostu za darmo, specjalnie dla was. Wracając, bierzemy specjalnie, kopiujemy plik, tworzymy jego duplikat, przez co mamy teraz dwa razy tą samą kamerę, dwa razy ten sam plik. I teraz wchodzimy w zakładkę Fusion, wchodzimy w folder z moimi presetami, bierzemy kamerę 1, dopinamy ją. Jeżeli nie wejdzie nam od razu, to po prostu bierzemy sobie, przekładamy tak. Jest to naprawdę potężny, wielki node, który powoduje nam obcięcie tego ekranu. Kiedy już jesteśmy tutaj i chcielibyśmy na przykład, żeby kamera była z drugiej strony, możemy to śmiało sobie obrócić tutaj, możemy to sobie śmiało skalować, zoomować, robić co tak naprawdę chcemy w edit page'u, zmienić pozycję. W pełni. Mamy pełną możliwość edytowania tego, jak chcemy. Więc powiedzmy, że sobie tak przerobiłem i chciałbym sobie naprawić. No. I teraz, kiedy chcemy jeszcze gameplay, wchodzimy także we Fusiona, bierzemy kamerę 2. W zależności od tego, jak sobie ustawicie, to kamera 1 będzie dla Was tak naprawdę kamerą od gry, druga kamera będzie dla Was kamerą od gamingu. To zależy wszystko od Was. Preset jest bardzo prosty, bardzo nie jest jakoś niesamowicie złożony. Teraz, kiedy chcecie tak naprawdę wyrenderować całość w dwóch plikach, moje ustawienia wyglądają następująco. 6000, ja używam 12 000, żeby cała redukcja, którą wrzuci jakby YouTube, się na to złożyła. Daję individual clips, kiedy chcę robić pre-render. Będę chciał specjalnie sobie pod to przystosować jeszcze nowy ten klip. Renderujemy wszystko tak naprawdę tak. U mnie render akurat zejdzie około 2 godzin, u innych może zejść dłużej, może zejść krócej, nie mówię. Ja mam aktualnie Ryzena 3900X, RTX 1070. Mi się wszystko sprawdza, u mnie wszystko działa jak najbardziej, nie narzekam. Powiem tak, ten czas może się wydawać dla wielu osób, jak to, jak tak długo, ja chcę już montować. Jak najbardziej można proxy, tylko rzeczywiście mówię, że to czasem jest problematyczne. Ja osobiście wolę tą drogę ze względu na to, że podczas nagrywania nic się nie stresuję o to, że materiał będzie za duży, będzie za bardzo obciążał mi komputer, a później rzeczywiście ten 2 godziny bardzo często gdzieś tam jestem w stanie zostawić na chwilę ten komputer, podczas tego często jestem w stanie grać, więc nie mam z tym jakiegoś specjalnego problemu. To jest najlepsze rozwiązanie, jakie znalazłem razem z Archim i innymi twórcami, których po prostu oglądam, że rzeczywiście tak się to często stosuje. Jeżeli macie swoje rozwiązania, jak najbardziej piszcie je, dawajcie mi znać, jestem mega ciekawy, czy ktoś ma inne rozwiązania. A więc ode mnie to tyle, dziękuję wam bardzo serdecznie, Shostu Viking się odmeldowuje i niech Ragnarok będzie od was z daleka. Trzymajcie się, cześć.